Cześć, z tej strony Agnieszka z bloga Kobieta po czterdziestce. Przygotowałam dla Was prostą instrukcję, jak odnowić stołek lekarski. Zapraszam.
Metamorfoza stołka lekarskiego. Etap pierwszy. Malowanie. Pomaluj stołek farbą w sprayu. Pracę tę wykonaj na zewnątrz, ponieważ rozpylona farba długo utrzymuje się w powietrzu i osiada w niepożądanych miejscach. Etap drugi. Tapicerowanie. Po wyschnięciu mebla do siedziska przyklej gąbkę o grubości około trzech centymetrów. Następnie z grubej tkaniny o mięsistym, zwartym splocie, na przykład filcu, wytnij okrąg o średnicy większej o piętnaście centymetrów niż wielkość siedziska. Otwory do przeciągnięcia ozdobnego sznura najwygodniej i najłatwiej wykonać, posługując się dziurkaczem biurowym. Tylko godzina pracy wystarczy, oprócz czasu potrzebnego na wyschnięcie farby i kleju, aby ze starego i zniszczonego mebla wyczarować siedzisko, które wpisze się w każde kobiece wnętrze.